Coś, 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 coś. Cześć, witam w kolejnym tutorialu na Maxa. Cześć, witam Was w kolejnym tutorialu na Maxa. Dzisiaj trochę mniej tutorialowo, bo chciałem tylko pokazać Wam podstawowe różnice pomiędzy dwoma stacjami bramowymi marki Hikvision. Jedna z nich DS-KV6113-WPE1, druga z nich DS-KV8113-WME1. Najważniejszą, myślę, różnicą jest to, że ta stacja bramowa, czyli 6113, posiada tylko jedno wyjście przekaźnikowe, natomiast ta 8113 posiada dwa wyjścia przekaźnikowe. Dzięki temu możemy sterować na przykład bramą lub furtką z jej poziomu. Drugą różnicą oprócz gabarytów jest fakt, iż 8113 posiada klasę ochrony IK08, 6113 nie posiada żadnej klasy ochrony. Ostatnią z najważniejszych różnic jest fakt, iż 8113, czyli ta stacja, może być zamontowana natynkowo lub podtynkowo, natomiast 6113 może być zamontowana tylko natynkowo. Linki zarówno do zakupu jednego, jak i drugiego urządzenia oraz do ich opisów znajdą się pod filmem. Będą to oczywiście odnośniki do naszego sklepu. Dzisiaj krótko, dziękuję bardzo, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Druga z nich ma dwa.